Buenos dias!
Buenos Aires!
Dzisiaj szybciutka recenzja nowej kamerki, którą się aktualnie nagrywam. Kamerki GoPro siedem Black. E, zaraz wam ją pokażę, tylko nie wiem, jak ją nagrać. Jak nagrać urządzenie, e, którym się nagrywa? Posłużę się telefonem. A tak prezentuje się kamerka GoPro siedem Black. Jej, dobra, fajnie. Dlaczego siódemka, a nie ósemka? Mm, dlatego, że jeżeli chodzi o siódemkę, ma ona wszystko, czego potrzebuje, a ósemka nie ma aż tak wielu wartości dodanych, żeby dopłacać za nią ponad czterysta złotych. Przynajmniej w moim przypadku się to nie opłaca. Może się to komuś opłaca, mi się nie opłaca. Dodatkowo ceny siódemek e, są nieco lepsze, w związku z tym, że wchodzi ósemka. Ten model, e, tą kamerkę kupiłem u Niemca. Kupiłem u Niemca w sklepie Der Mediamarkt. E, w Der Mediamarkt kupiłem za tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt coś tam złotych. E, I, e, i kamerka naprawdę bardzo, bardzo fajna. To, co mi się bardzo super, świetnie, niesamowicie podoba, to to, że mamy zdejmowaną osłonkę obiektywu. Tą osłonkę możemy sobie zdjąć i wymienić, jeżeli nam się porysuje. Nie musimy tutaj naklejać żadnej folii ani niczego takiego. Folię można nakleić na wyświetlacz, bo jest tu dotykowy wyświetlacz, który może się porysować, jeżeli będziemy jeździli paluchami z piaskiem. Wymienna bateria, jakieś tam wejścia H D M I, U S B typ C. Jest dużo recenzji, bo ten sprzęt, wiadomo, jest na rynku już od jakiegoś czasu, więc jest sporo recenzji w internecie, nie będę się wdawał w szczegóły. To, co dla mnie jest bardzo istotne, to dużo lepsze światło w porównaniu do mojej poprzedniej kamerki GoPro i oczywiście opcja stabilizacji. Stabilizacji. Będzie stabilniej na przełaju. Um, niestety w złym świetle, przynajmniej w nocy, ta stabilizacja działa słabo. Mam nadzieję, że stabilizacja będzie sobie radziła dobrze w takich warunkach pochmurnych, w krzakach i tam, gdzie czasami zdarza mi się jeździć. I, i będę w stanie pokazać Wam nagrania z trasy w dobrej jakości, mimo wszystko. E, menu, nie zobaczycie menu, bo jest, jest słoneczny dzień mm, i wszystko mi się tu odbija. E, menu jest, jest takie śmieszne, e, ma takie trochę nieintuicyjne opcje, ale, ale ustawia się to raz i się jedzie.
E, no fajna jest ta kamerka, bardzo mi się podoba. W związku z tym, że za tydzień jest e, wyścig Syrenka C X na Stadionie Narodowym, będzie gdzie przetestować ten sprzęt. E, za dwa tygodnie wyścig Śmigło C X, przypominam. E, Śmigło C X, zapisujcie się, jeżeli są jeszcze jakieś miejsca, albo jakieś się może zwolniły. Teraz kilka ujęć z trasy, zobaczymy, jak ta kamerka radzi sobie. Dzisiaj powinna sobie poradzić bez problemu, bo jest bardzo ładne światło. Jest zbyt piękny dzień, żeby ją testować, ale cóż, jedziemy.